Witaj, dzikusie. 2 tygodnie się nie widzieliśmy. Tęskniłeś za mną? Chyba czas cię odpalić. W przyszłym tygodniu zapowiadają plus 10 stopni. To wybierzemy się gdzieś na spacerek. Niby stoi w garażu, ale garaż nieogrzewany. Witam wszystkich widzów. Zobaczymy, jak maszyna zagada po 2 tygodniach postoju. Gdzieś was tutaj odstawię. Odpalimy go. Niech sobie pochodzi chwileczkę. Chociażby na wolnych obrotach. Kluczyk, scyzoryk. Jestem z Kieleckiego. Centralny zadziałał. To co? Palimy sprzęta. <laughs> Zobaczymy. Hehe, dobry jest. Nygus się nie gazuje na zimnym. To było dopiero, słuchajcie, 3000 obrotów. A gdzie 6000? Spokojnie. Nygus wie, co robi. Nie panikujmy. Zimno troszeczkę wieje dzisiaj. No, 3 ostatnie dni spędziłem na autohandlach, żeby dla was nagrać filmiki na kanał z wyprzedzeniem, bo nie wiadomo, jaka będzie pogoda. No i troszeczkę żem się podziębił. No, gada. Zwierzę.